Witajcie na moim kanale. Dzisiaj razem z Wami chciałbym rozpakować Mavica Air w wersji podstawowej. Zacznijmy od zdjęcia folii. Akurat ten... Tak, więc tak. Jak to się otwiera? A tu jest jeszcze plomba. I tak. Kilkowo. Mamy pra- samego prawdopodobnie Mavica. I tutaj, tutaj jeszcze jedno pudło. Kontroler. Zaraz do nich, do tych wszystkich rzeczy wrócę. Ok, i to wszystko. Dobra, to zacznijmy od ostatniego pudełka. Prawdopodobnie w nim są kable i zasilacz. Zasilacz. E, kable do kon- połączenia kontrolera z e, telefonem bądź tabletem. Przewód zasilający do, e, do kontaktu i zasilacza z drugiej strony i przewód do samego drona. Podłączenie samego drona. Patrzmy, co tam dalej. Tutaj. A, tu mamy zabezpieczenia do śmigieł. Komplet śmigieł.
I lekturę do poduszki. Zabezpieczenie śmigieł, bateria, ogólne informacje, Quick Start Guide i co jest w, w pudełku. E, tutaj mamy kontroler. Zdejmujemy folię. Tak. Tutaj jeszcze mamy jedną. E, Ok, komunikat informujący o tym, żeby przed rozpoczęciem trzeba ante-, antenę rozłożyć. A to dotyczy tylko lo-, samego lotu. No, trochę widzę, że miałem za wysoko. Może. Tutaj mamy do wkręcenia do kontrolera joysticki. Jeden i drugi. E, tu jest jeszcze jeden kabel Lightning do od razu już podłączony do samego kontrolera. Tego na razie nie będę rozpakował. E, możemy to i spójrzmy na samego drona. No, tak się prezentuje. Wersja Flame Red. Tu tak pudełko. E, zestaw jeszcze tak dodam, był zakupiony w Komputroniku przez Allegro. Dzięki temu w cenie trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć miałem jeszcze dodatkowo jedną baterię, co powinno mi wystarczyć na dość długi okres użytkowania. Tak się prezentuje. Tutaj możemy pozdejmować folie zabezpieczające.
No jest informacja o tym, w jakiej kolejności trzeba rozkładać. Tu informacja na tym, jak włączać drona i wyjmować baterię. O, dość mocno jest przyklejony. A tu, że trzeba naklejka informująca o tym, że trzeba najpierw zdjąć osłonę gimbala. I tak się prezentuje dron w całej okazałości. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.